Cześć, witamy na polu Top Digin znowu razem, jak zawsze. Piękna pogoda, więc stwierdziliśmy, że wrócimy do Equinoxa i zrobimy jeszcze raz pole 2.
Dobry, dobry. Tak, tylko pole 2 trochę na nowych ustawieniach, bo poprzedni film był na pewno na innym sofcie.
Tak.
Tutaj już będziemy mieć w ustawieniach na pewno zmianę w Iron Biasie. Będziemy robić na F2, trójeczka.
2, 3. Tak.
Może przeleć po ustawieniach.
No to jedziemy. No to wiadomo, to zaraz sobie zrobimy. Grunt już dobieraliśmy, ale sobie jeszcze raz sprawdzimy przed przejściem. Możemy od razu. Głośność wiadoma. Ton wiodący ja nie haczu. Tutaj co? Mamy otworzoną jedynkę i dwójkę, tak?
Tak, czyli mamy pełny w tym momencie zakres koloru od 0 do, znaczy od 0 do 39 do 40.
Tak, tutaj sobie nic nie robimy i jest tak, F2 trójeczka i reaktywność była na ile? Na 6.
Na 6.
I tak zostawiamy.
To są takie optymalne ustawienia, jeżeli chodzi o reaktywność. Teoretycznie nie jest najgłębszy, jest w miarę szybki, optymalnie w wyższej mineralizacji ustawilibyśmy na 7.
Tutaj gdzieś około 50 kilku będzie. Wczoraj było tylko 9.
A to jak szukaliśmy września.
Tak.
Ktoś nam pytał w komentarzach, jak Ci się sprawował Equinox.
No mówię, że bardzo dobrze, wysoka mineralizacja, więc super. No a później, tak jak mówiliśmy, zmienił się troszeczkę grunt, etrak dogonił i tam później ty lepiej chyba czesałeś, nie?
No. Tak, ale tam gdzie była wysoka mineralizacja, ja trakiem miałem gorzej, a Jacek dostosował reaktywność po prostu na 7 chyba, nie?
Chyba też na szóstkę, 7 albo 6, no coś takiego.
Dałeś i było lepiej. Był po prostu Equinox głębszy w wysokiej mineralizacji.
Mamy wszystko przygotowane, bateryjka bardzo słaba, ale w tym wykrywaczu ponoć to nie wpływa na jego działanie, śledzenie gruntu.
Podkowę włączymy, żeby było słychać żelazo?
Możemy jak najbardziej. Tak jak mówiliśmy, pory naturalne. To co, lecimy?
No, lecimy, patrzcie się.
Piękne widoki,
Mamy ładnie. Iron testowa.
więc szybciutko i pierwszy cel. Biorę. Dwójeczka też.
Jak punktują?
Przebiło, wracam.
Wracaj, na plusie jest.
Tak. Tak jak mówiliśmy, nasze pole jest po prostu naturalne. Jest jakoś niespecjalnie jest czyszczone. Tam w okolicach markerów było oczywiście wszystko raczej wyzbierane. No może w niektórych celach nawet się nie udało, bo mogą być...
No, ale tu jest koks, cegła, węgiel. Jak widzicie, to nie ma problemu.
Słyszycie, nie?
A jeszcze różnica w tym teście jest taka, że tam mieliśmy jedynkę, dwójkę wyłączoną w poprzednim teście.
Tak, tak, tak. Idealnie. Siódmy cel.
Tak.
Ósemeczka również. Ładnie dziewiątka.
Rzymek i patrz, jak prawidłowo jeszcze ID daje 15, nie jęknie nawet, nie?
No. Wczoraj przekleństwo 14, nie?
No, to były cały czas te z namiotów.
I 12.
No, też bez problemu, nie?
Tak, zatrzymałoby mnie to normalnie na polu.
No, tu jest 0,3 grama złota i też pokazuje.
Bardzo malutki. No tu bym mnie się nie upierał.
A spunktuj go, tak z ciekawości, może z najścia byś nie naszedł. On jest chyba troszeczkę przed, wiesz?
Strasznie słaby dźwięk, nie wiem, czy bateria nie siada. Czujesz, patrz po głośniku.
Mhm. No, bo to jest mega głębokie, ale nie, to nie.
To nie, nie złapało.
Znaczy z najścia ciężko.
Depozyt
Zatrzymuję.
również.
Wielu ludzi mówi, że 1, 2 wycinają i tak dalej w tym wykrywaczu, a jeszcze więcej ludzi, którzy są w miarę doświadczeni i szukają z wykrywaczami, wręcz zaniżają dyskryminację i schodzą w żelazo. My absolutnie nie wchodzimy w żelazo, weszliśmy tylko w jedynkę. Po prostu jedynka, dwójka daje nam jakby cele koksu. O, tutaj bez problemu.
No już kolorki płytsze.
Cele, które są koksem, bardzo, bardzo cienką folią, bardzo, bardzo cienkim złotkiem i na skrajnym zasięgu. Większość wykrywaczy jednak daje w górze, czyli jeżeli ma do 90, to daje 90, jeżeli ma do 95, to 95.
Tak. Idealnie.
O.
Szybciutko. Po prostu znamy już limity Equinoxa w większości detektorów i wiemy, że te cele płytkie są po prostu, no to są bardzo proste po prostu cele dla Equinoxa.
No to aż rękojeścią zadyży. Nie, jest to jeden z najlepszych wykrywaczy na tą chwilę obecnych na rynku. Jeżeli trafiacie w czyste miejsce, bez koksu, o czymś takim myślę, to spokojnie jedynkę, dwójkę możecie wyłączyć. Maskowany cel pierwszy bez problemu. Teraz będzie Jadwiga.
Koks.
Koks, o właśnie, tu mamy koks, który daje pięknie na jedynkę. No i niestety też byśmy musieli kopać, aczkolwiek przy tak pełnym dźwięku słyszymy, że to nie jest na skraju zasięgu. A przyspiesz.
Jadwiga bez problemu. Przyspieszyć?
O, bez najmniejszego, to jest kawał żelaza naprawdę.
Ja tak szybko nie chodzę, tak? To jest tak moja tam.
Ja wiem, ale to chciałem tylko zobaczyć, jak filtr gruntów już. W jedną stronę, ja bym tego nie zaliczył. Można by było dać filtr na ósemkę, ale to nie o to chodzi.
Tak, no ale tak nie musimy tego przeliczać, ale generalnie na polu jak mi coś takiego mocne przebicie, to dłużej spędzam.
Pikło to byś obszedł, nie?
Tak, prawdopodobnie.
Idziesz po skosie, dlatego tak jest. Zwolnij nad tym. A daj tak jak jest po korkach. Widzisz?
No nie wiem.
No raczej nie do zaliczenia. No, może piku, ale to no nie, nie.
No nie. Tu złotko jak najbardziej.
Nie, to jest ten siekaniec srebrny.
25, a tak 28.
To jest to już żelazo z dziurą.
Ale lepiej jak wcześniej, nie?
Mhm.
Zawsze dawało to typowo w kolor. Bez problemu. Tu po żelazie.
Bez problemu.
Ale chyba bateria faktycznie słaba już teraz, powiem ci szczerze.
Tu są na pewno przetworniki, które... O, teraz zaczyna się mrugać bateria, więc na pewno jest to...
Łapie bez problemu. No już bardzo słaby.
Widzisz? Ale nie, no zalicza wszystko, nie?
Ale zaliczamy, no. Czyli rewelacyjnie, że jeszcze po prostu na tak słabej baterii możemy sobie te cele po prostu wynaleźć, tak?
No i 30. Bardzo głęboki sygnał.
Super.
No i co? Ile lat już chodzisz z Equinoxem? 3?
3, no. Chyba tak.
3 będzie, nie?
3. No i powiem wam szczerze, że teraz tego e-traka zacząłem badać. I to będzie drugi wykrywacz, który na pewno zostanie w mojej szafie. Jeszcze jest jeden wykrywacz rezerwowy, ale po prostu jest no brand, więc po prostu o nim nie wspominamy.
G2 można tak powiedzieć, o.
G2, no ostatnio nam uciekła, nie? Co tam nam uciekło też?
To było T2.
T2 też nam uciekła, no.
Ale będziemy testować T2 niebawem.
Tak.
Słuchajcie, Equinox... No,
No niesamowicie po prostu wykrywacz, już tyle razy mówiliśmy, po prostu wszechstronny. Po prostu jest i też jest wodoodporny, wiadomo, są tam jakieś sytuacje, że coś się dzieje z rękojeściem, że może się rozszczelnia czy coś, ale jakby firma to wymienia, nie ma problemu z reklamacją.
ty miałeś problem z tym, nie?
Tak, dostałem cały nowy panel.
Rozciekł ci się, tak? Tak,
Uznali reklamację i jakby no...
czyli bez problemu. No nie powinno się tak dziać, no ale stało się trudno. W każdym bądź razie.
Znaczy mówili mi tak po prawdzie, że prawdopodobnie spadł mi wykrywacz, jak miałem na kolanie czy coś, może uderzyło o coś i że była pęknięta obudowa tutaj pod rękojeściem. I to jest to wcięcie, które jest pod osłoną.
Mhm.
I to jest właśnie jakby błąd mi się daje Minelaba, że po prostu zrobili tu wcięcie. Nawet jeżeli to jest stłoczone, po prostu to przy uderzeniu wiadomo, ta cała siła tutaj, tak jak przy nacinaniu płytek czy czegokolwiek innego, zawsze po prostu powoduje uszkodzenie.
Mhm. No ale widocznie wiedzą, że to błąd konstrukcyjny, dlatego to uznają.
Jasne.
Słuchajcie, właśnie wracamy po naszym nowym takim żelaznym dywanie. Będzie to tak zwany Iron Challenge. Troszeczkę podpatrzyliśmy to na Detektiwalu w 2019 roku.
Tak.
Zresztą to pole, po którym chodzicie, to też jest troszeczkę małpowane z detektywowego, plus nasze jakieś doświadczenia. Dlatego jest to tak zwane brudne pole, a żelazny dywan jest jeszcze bardziej brudny.
Generalnie
O.
Czekamy aktualnie na znaczniki, żeby po prostu to graficznie fajnie Wam przedstawić.
Ale może przejdziemy, nie wiem, albo Equinoxem, albo Deusem.
No Equinoxem to już chyba nie, bo właśnie zgasł.
Zobaczycie sobie mniej więcej, jak to jest. Także
Zgasł.
zapraszamy na pozostałe testy. Zapraszamy na już wkrótce nowe testy na żelaznym dywanie, tak zwany Iron Challenge, który...
Jak najbardziej.
Do zobaczenia.
Na razie.